Musimy udowodnić czy uprawdopodobnić na etapie postępowania zabezpieczającego, że korzystamy z tego rachunku bankowego i że on jest nam potrzebny do bieżącej działalności.
Tak. Tak.
No okej, to jest taka wstępna weryfikacja. Sąd stwierdził, okej, masz interes prawny, możemy rozpoznać twój wniosek. I co w tym wniosku musi być takiego napisanego, co trzeba uprawdopodobnić, żeby to przeszło dalej?
Przede wszystkim sam fakt zawarcia umowy. I tutaj jakby apel do wszystkich przedsiębiorców, którzy wiedzą, że znajdują się w tym zakresie potencjalnie zagrożonych wypowiedzeniem umowy rachunku bankowego, żeby zadbać o to na wypadek tego ewentualnego wypowiedzenia umowy rachunku, żeby tą umowę mieli. Zdarzały się takie sytuacje, że klienci przychodzili do nas już z wypowiedzeniem umowy rachunku bankowego i wtedy zaczynało się szukanie. Pani mecenas, panie mecenasie, nie mamy umowy, co wtedy? Wiemy już, że jakby bank, nawet jak zwrócimy się później, tak, już ten okres wypowiedzenia nam zaczął, te 30 dni zaczęło już płynąć, no to wiadomo, zanim bank nam tą umowę wyda, to różnie w różnych bankach trwa. Więc jakby tutaj ze względu na to ryzyko potencjalnie wiszące nad nami, nad tego rodzaju kategorią klientów banku, dobrze mieć po prostu tę umowę rachunku bankowego zawsze gdzieś po prostu w tych swoich dokumentach zachowaną.